Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Piątkowa rozmowa dnia, nasza telewizja sądecka, a dzisiaj gościem moim i Państwa jest przewodniczący Rady Miasta, pan Krzysztof Głuc, przewodniczący Rady Miasta Nowego Sącza oczywiście.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Ale chyba tego nie muszę dodawać. Panie Przewodniczący, Komitet Społeczny Stop Spalarni złożył do wojewody małopolskiego wniosek o objęcie nadzorem dwóch uchwał, które jeszcze we wrześniu Państwo radni przyjęliście. Chodzi tutaj o studium zagospodarowania przestrzennego i o zmianę planu zagospodarowania przestrzennego. Komitet Społeczny twierdzi, że nie mogło się to stać na jednej sesji, że najpierw powinno być głosowane studium, później dopiero zmiana w planach. Co Pan na to?
Oczywiście każdy obywatel ma prawo wystąpienia do wojewody, tym bardziej inicjatywy obywatelskie, jakieś stowarzyszenia, organizacje pozarządowe mają prawo wystąpienia do wojewody o to, żeby nadjąć, objąć nadzorem jakieś działania samorządu w trybie nadzoru właśnie ze strony pana wojewody. Nie, w ogóle nie ma z tym problemu, tak? Bo tutaj działania są w mojej ocenie poprawne i zgodne z, z wszystkimi przepisami. Nie ma obowiązku rozdzielania tych, tych uchwał, tych, tych, tych dwóch, powiedziałbym, działań formalnych. Często jest tak, że są rozdzielane, czyli najpierw jest studium, potem, potem plan. Przystąpienie. Zaznaczam, że tutaj mamy przystąpienie do zmiany planu zagospodarowania i przystąpienie do sporządzenia studium. Mogą być realizowane jednocześnie. Później jest oczywiście kolejność zatwierdzania, najpierw studium, potem plan. Natomiast to do tego jeszcze daleka droga. I formalnie nie ma tutaj przeszkód żadnych, żeby to robić w jednym momencie.
To skąd ten pośpiech w takim razie, zapytam, może od innej strony. To tutaj nieobecność wiceprzewodniczącego Czerneckiego była katalizatorem do tego, żeby to tak poszło.
Nie, to, to było planowane, absolutnie. Ja tutaj, jeżeli chodzi o nieobecność, o ile wiem, to, to, to były kwestie zdrowotne, medyczne i, i tyle. Nie, nie, nie dyskutuję z tym i w ogóle nie, jakby koniec, koniec tematu dla mnie. Natomiast to było planowane od samego początku, żeby to przyjąć na sesji jednocześnie. Skąd pośpiech? Wiemy dobrze, że procedury związane z zatwierdzaniem planu, studium, one trwają bardzo długo. Bardzo długo. To są lata. Tu nie mówimy o tygodniach czy, czy, czy miesiącach.
Były takie przypadki, że, że to się w dość szybkim czasie zamknęło.
Tak, ale to jednak jest, to, to naprawdę jest długi, a szczególnie w tak trudnych sprawach, to jest bardzo długi proces i wiele uzgodnień, wiele decyzji administracyjnych. Stąd też Jeżeli mamy coś robić, to po prostu to, no okej, zbadamy, yy, przystąpią odpowiednie służby do sporządzenia dokumentów, będą wypowiadać się odpowiednie organa władzy yy, państwowej, samorządowej.
Ale to są tylko opinie, zgodzi się pan ze mną tutaj.
Tak, no, oczywiście, no później, no, znaczy mogą być, mogą być blokady w pewnym momencie.
Ale ze względów proceduralnych, nie, nie z żadnych innych.
Ze, ze względu, znaczy, no, może być decyzja na przykład negatywna, tak, w stosunku do, ze strony ochrony środowiska.
Ale no tak, ale do tego muszą być przesłanki proceduralne, to już ten temat omawialiśmy tu.
Oczywiście, więc, więc yy, jeśli mamy coś robić, to po prostu róbmy, no, nie, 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 nie tylko rozmawiajmy o tym.
Ja pana zdanie i myślę, że mieszkańcy też na temat spalarni znamy. Pan kiedyś nawet się wypowiedział publicznie, że gdyby to było budowane koło pana domu, nie ma pan z tym najmniejszego problemu, więc tutaj nie będę podejmować tych tematów.
Tak. Dla mnie to jest, ja, ja od dawna o tym mówię, jestem do, co do tego głęboko przekonany.
Natomiast inne pytanie w takim razie do pana jako przewodniczącego Rady Miasta i radnego przede wszystkim. Czy nie ma pan takiego odczucia, że jako radni podjęliście decyzję niezgodną z wolą mieszkańców? Że to nie chodzi o wasze prywatne zdanie, czy ktoś uważa, że spalarnia szkodzi, nie szkodzi, czy mówiąc tutaj już takim kolokwialnym językiem jest fajna, czy jest B, tylko po prostu stanęliście po przeciwnej stronie barykady niż mieszkańcy.
Nie mam takiego odczucia. Mieliśmy, oczywiście jest grupa mieszkańców, którzy są przeciwni. Absolutnie szanuję ich głos, przyjmuję do wiadomości i nie tylko przyjmuję do wiadomości, ale naprawdę słucham tego i, i analizuję. Ja osobiście jako, jako radny i namawiam do tego wszystkich innych radnych. I zresztą wielokrotnie rozma- rozmawiałem z, z osobami, które no, są liderami tego, tej inicjatywy przeciwko spalarni. I, i oni też wiedzą, jakie jest moje, jakie jest moje podejście i rozma- rozmawiamy, rozmawiamy o tym normalnie, staramy się rozmawiać.
No, dla, dlatego nie pytam tu jakby o...
To, to, to jest rzecz, to jest taka rzecz, o której po prostu trzeba normalnie rozmawiać. Natomiast mm, przychodzi taki moment, znaczy było referendum, tak? Za mała frekwencja, znamy wyniki.
Znaczy no, kampania informacyjna nie, nie wskazywała, czy raczej jej brak nie wskazywała na to, że to referendum będzie wyglądało inaczej i będzie miało inny skutek.
Oczywiście. Tak. Ale, ale przychodzi taki moment, że, że w, y, trzeba podejmować decyzje jakieś. No, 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 no można siąść gdzieś w kącie i mówić, okej, to ja nie wiem, co robić, to, to, to dajcie mi spokój. No nie. Jak się jest, jak jest rada miasta, to ma, ma podejmować decyzje.
To ma radzić.
No takie, taka, taka jest rzeczywistość, takie mamy y, y, przepisy i nie można chować głowy w piasek, bo to się źle kończy. Trzeba podejmować temat i podejmować decyzje, takie lub inne. Nie mam odczucia, że to jest przeci-, że, że to jest jakby druga strona barykady. W ogóle nie stawiałbym tej barykady. Są normalne procesy decyzyjne, które odbywają się w miastach i ktoś musi podejmować decyzje.
Za chwilę jesteśmy na samym początku drogi tak naprawdę. Ja w ogóle dziwię się tej, tych, tym, tym wielkim emocjom, że już właśnie za chwilę przyjadą koparki i będą budować. Być może te koparki jeszcze nawet nie wyprodukowano, które będą ewentualnie budować, pracować na placu budowy.
Być może.
To jest długi, to jest długi okres.
Być może. Natomiast ja się tym emocjom wcale nie dziwię. Proszę powiedzieć, czy przekonuje Pana taki argument, bo ja oczywiście wiem z jednej strony, że niewiedza absolutnie nie jest żadnym usprawiedliwieniem, wręcz przeciwnie, ale czy gdzieś bierze Pan pod uwagę taki argument, że duża część mieszkańców, na przykład o czym wspomina tu Pani przedstawicielka przewodnicząca Komitetu Stop Spalarnia Nowy Sącz, mieszkańców osiedla Nowa Kolonia nie wiedziała o budowie spalarni, czy nie wiedziała o tym, że tuż pod ich oknami będzie się odbywał transport? Czy, czy kwestia niewiedzy mieszkańców, braku doinformowania mieszkańców na temat tego, czyja to jest inwestycja, jak ona ma wyglądać i tak dalej, no nie jest też jakimś argumentem za tym, że tej rozmowy było za mało.
Zawsze jest tak. Zawsze, zawsze jest za mało rozmowy, to po pierwsze. Po drugie, yy, nie, ja wolę, wolę stać po stronie za mało.
Czasem jest za dużo.
Yy, zawsze też jest grupa mieszkańców, która nie interesuje się sprawami publicznymi. Yy, proszę mi wierzyć o... Pamiętam, do, bardzo krótka anegdota. Yy, wybory dwa tysiące osiemnaście. Miasto Nowy Sącz zalepione billboardami, plakatami, banerami, ulotkami. No, nie da się przejść, nie wiedząc, że są wybory. Spotykam, spotykam dwoje młodych ludzi, yy, prowadząc kampanię i mówię, że wybory, że tutaj zachęcam i tak dalej. Jakie wybory? Yy, I
Znaczy no zazdrość, zazdrość, <laughs> że, że, że są tacy, tak, że są ponad tym, to na pewno.
zazdrość, zazdrość, że są ponad tym, tak? Yy, no może, no może.
Natomiast to myślę, że wie pan, kwestia spalarni dotyczy, dotyczy każdego i myślę, że jest wiele osób zainteresowanych, a nie doinformowanych, o może tak.
Ale, ale oczywiście nie. Ale jeszcze raz, to jest początek drogi i tych rozmów będzie musiało być wiele, dlatego że są i obowiązkowe konsultacje, ale
No, mieliśmy już jedne konsultacje, nie wiem, czy możemy je nazwać wprost konsultacjami.
e, muszą być konsultacje w tym procesie. Będzie przygotowane jakieś projekty planów. Będzie można się wypowiadać, będzie można pisać, odwoływać się, wskazywać na błędy, wskazywać na dobre strony. Naprawdę jesteśmy u początku drogi. A tylko zacznijmy, no po prostu róbmy coś. Nie da się ciągle tkwić w jakimś zawieszeniu.
Nie, no można było powiedzieć nie.
Tak, można było powiedzieć nie, ale to jest nie na, na poziomie, w ogóle nie, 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 nie sprawdzamy walorów technicznych, analiz ekonomicznych, szczegółowych.
No, mieszkańcy nie chcą, mówimy nie.
No dobrze, ale, ale mieszkańcy nie wypowiedzieli. Skąd wiemy, że mieszkańcy mówią nie?
Większość mieszkańców osiedla, gdzie ma być budowana spalarnia,
Okej, ale tutaj mówimy o, tu mówimy o, to, to jest skala miasta.
To jest skala miasta.
Okej, zmieniamy temat. Myślę, że pewnie jeszcze do niego wrócimy wielokrotnie.
Na pewno.
Zmiany w klubie PiS W N S. Pan opuścił klub, no, jak gdyby na własne życzenie. Nie został pan z niego wykluczony. Założył pan nowy podmiot, zostawiając poniekąd część siebie w klubie PiS, bo W N S to był pana pomysł, pana inicjatywa.
Tak, to był mój, mój osobiście, osobiście ta, tą nazwę wymyśliłem.
Czy dziś tak, no to pan zostawił kilku radnych, którzy startowali z pana komitetu, z komitetu Wybieram Nowy Sącz, zostało w klubie PiS W N S. Czy dziś, patrząc na to, co się dzieje w tym klubie, choćby po odejściu wiceprzewodniczącego Artura Czerneckiego, ma pan taką, takie poczucie satysfakcji, nawet gorzkiej, ale poczucie satysfakcji, że ja mówiłem, że tam się źle dzieje? Już na samym wstępie.
Znaczy, trudno mówić tu o satysfakcji. Ja w ogóle twierdzę, że to nie jest klub.
Tylko?
Kilka podklubów. Tam jest grupa kilku osób, które
Ale to już jest bardzo niewielka chyba grupa osób.
odbywają, no bardzo niewielka, ale jest kilka osób, które odbywają, o ile wiem, zdradzam być może tutaj jakieś kuchnie od kuchni, spotykają się i podejmują decyzję, mówiąc, o, klub podjął decyzję. Okej, zostawmy. Nie, nie mam satysfakcji, szczerze mówiąc. Szkoda, bo tutaj można było wiele rzeczy po prostu zdziałać, ale nie da się wiecznie pedałować do tyłu.
No ale to niech mi pan powie i, i widzom przede wszystkim, czy to jest wina indywidualna jednej osoby, czy to jest wina zarządzania, czy to... No, o co chodzi, że klub opozycyjny wydało, wydawałoby się, że ze względu choćby na swoją liczebność mocny klub. No skończył, nie wiem, czy słowo skończył jest tutaj najlepszym, no ale dotarł do, do takiej granicy, gdzie zostało tam kilka osób.
To jest, pokazuje słabość w ogóle sceny politycznej w Polsce i, i jakość życia politycznego, gdzie ambicje pojedyncze są najważniejsze, pojedynczych osób są najważniejsze, a nie interes czy dobro większej grupy. To jest tak jak cały PiS dzisiaj jest podzielony na niezliczoną ilość frakcji, które tną się jak mogą. No to też i tutaj gdzieś, no, nie mówię, że to jest emanacja tamtych, tamtych frakcji, po prostu co radny to frakcja albo dwóch radnych w jednym, no, absolutnie bez sensu. Ja się cieszę, że ja nie muszę w tym brać udziału, że w odpowiednim momencie powiedziałem dość. I z tego, z tu mam satysfakcję, tak? Po prostu nie, szkoda mi życia, szkoda mi czasu, szkoda mi nerwów na y, przekonywanie, że czarne jest czarne, a białe jest białe i że y, tak, dokładnie tak.
Niektórzy mówili, że odwrotnie.
A nie, nie, ja będę się trzymał jednak tej wersji.
A to w takim razie takie pytanie, czy przytuli pan, czy przytulicie panowie, bo, bo jest was trzech jako Sojusz dla Nowego Sącza Artura Czerneckiego?
Nie wiem, czy Artur Czernecki da się przytulić, czy, czy yy, yy, ale
Znaczy póki co twierdzi, że on jest dalej członkiem klubu PiS Wybieram Nowy Sącz.
tak, tak, tak twierdzi, rozmawiałem z nim. Yy, I, i tutaj zostawiamy to. Ja, mnie się, powiem tak, bardzo dobrze mi się pracuje z Arturem w, w prezydium. Zresztą wiele razy się kłóciliśmy, spieraliśmy się. I to tak naprawdę ostro, ale zawsze, zawsze jest między nami szacunek i to, że wzajemny i umiejętność przyznania się, dobra, miałeś rację. Albo czasami pozostajemy przy swoich racjach, ale to nie znaczy, że nie możemy pracować dalej. I bardzo cenię sobie doświadczenie Artura, który i jego niezwykłą intuicję, która robi wrażenie często. Czy Artur Czernecki będzie się chciał przytulić, czy my będziemy chcieli się przytulać, przepraszam za to, kontynuując określenie użyte przez panią redaktor, to to jest jakby inna sprawa, zobaczymy. Do przytulania trzeba dwojga.
No tak, oczywiście. A myśli pan, ale to tak bardzo szybciutko, bo jeszcze chciałabym jeden temat poruszyć. Czy początkiem tego konfliktu, czy tam, no nie wiem jak to nazwać, żeby tutaj elegancko się wyrazić, pomiędzy wiceprzewodniczącym Czerneckim a resztą klubu było to, że koledzy nie mogli mu darować, że został w prezydium? Czy, czy chodziło o kwestie inne zupełnie, takie merytoryczne?
Nie, to ja myślę, że tutaj jest wiele, wiele różnych wątków.
Że nie.
To jest pytanie oczywiście do Artura, ewentualnie do, do nie wiem, Michała Kądziołki, Iwony Mularczyk.
Przewodniczącego, rozumiem.
Tak, ale, ale sądzę, że to wiele.
Panie przewodniczący, takie pytanie na zakończenie polityczne. Gdzie pan się widzi? Mamy taką, będziemy mieć tutaj taki nie rok, a lata wyborcze już, już przed nami, patrząc na to, co nam się szykuje. Będziemy w nieustannej kampanii przez kilkadziesiąt miesięcy, tak sobie myślę. Gdzie pan widzi swoje miejsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w, w, w lipcu, w wakacje, po jednych i po drugich wyborach?
Oczywiście mam pewne pomysły i, no dobra, określę, użyję takiego słowa marzenia,
Czy to są marzenia związane z jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czy bardziej z wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego?
ale myślę, że też z jesienią dwadzieścia trzy, ale czas pokaże, to jest bardzo skomplikowane. Przy czym mam również inaczej, ja, ja na szczęście nic nie muszę. I to jest, to daje duży komfort. Natomiast y, ch- chciałbym, no mówiąc o marzeniach, to, to, to jest marzenie o możliwości wprowadzania realnych, realnej zmiany, tak? Od, oddziaływania na to, co ważne w życiu publicznym i robienia tego w sposób mądry, spokojny, niekoniecznie z użyciem maczet, pałek i innych narzędzi. Ale czy to będzie możliwe, to zależy od wielu czynników.
Na szczęście ja nie, tak jak powiedziałem, ja nie muszę tego robić. Dla mnie to nie jest jedyny sposób na życie i jedyny sposób widzenia świata i swojej przyszłości.
I swojej przyszłości, rozumiem, tak? Ale powiedział Pan już dużo. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, jesień, czyli wybory parlamentarne, zamieni Pan samorząd na parlament, albo będzie Pan oczywiście próbował, tak?
To nie jest takie proste.
Natomiast ja mam tutaj pytanie, jaki komitet? Czy to już wiadomo?
To już, a to jest za rok.
No bo tutaj trzeba się gdzieś zagospodarować, tak?
Boże, w polskiej polityce rok to prawie epoka.
To myśli Pan, że powstanie coś nowego?
Ja, nie, to, to jest wróżenie, wróżenie, wróżenie z fusów.
Czy że stare zwolni miejsce? Jak mam to rozumieć?
Absolutne wróżenie z fusów. Ja myślę, że najwięksi liderzy największych ugrupowań e, są cali spoceni, jak myślą o tym, jak może ta przyszłość wyglądać.
Czyli już nie prezydent Nowego Sącza?
E, Nie, nie sądzę. O, mówiąc, znaczy ja nie lubię takiego opowiadania, że yy, wszelkie decyzje zapadną w odpowiednich momentach. Nie, yy, mówiąc, mówiąc wprost, mówiąc wprost, tak, mówiąc wprost, nie sądzę.
No, znaczy, patrząc na przeszłość, zapowiadają, zapadają w odpowiednich momentach. Okej, dziękuję serdecznie za wizytę w studio, za rozmowę. Moim widzom, internautom za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.